Dla Twych synów piękny wzorze, o Wincenty, Ojcze nasz, zjednoczenia fundatorze, oto dzieci, które znasz. Dzisiaj Tobie cześć składamy, usty, sercem, duszą swą. Pomóż chornie Cię błagamy, wiernie zdążać drogą Twą.
Duchowe dziedzictwo świętego Wincentego Pallottiego. Zjednoczenie Apostolstwa Katolickiego. Życie wspólnotowe. Odcinek dwudziesty drugi. Drodzy współbracia, dopiero wtedy widzimy człowieka prawdziwie, gdy na niego patrzymy z miłością i serdecznością. To jest jedyne prawdziwe spojrzenie na człowieka. Tylko pod takim spojrzeniem drugi człowiek otwiera się i pokazuje, jakim naprawdę jest. Dlatego miłość jest tak mocno akcentowanym przykazaniem. Podkreśla święty Jan, że bez niej nie znamy Boga, ale analogicznie można powiedzieć, że bez niej nie znamy też człowieka. Nie mówmy, ja go znam, ja już wiem, jaki on jest, gdy nasz wzrok jest przysłonięty niechęcią. Bo dopóki nie miłujemy, trwamy ostatecznie w złudzeniu. Ludzie lękają się wyjścia ku drugim, wywieszają tabliczki, wstęp wzbroniony. Lęk przed odkryciem się, lęk przed utratą niezależności. To jest najgłębsze źródło wzajemnej izolacji. Lęk przed spotkaniem się z człowiekiem, w którym nie ma miłości. Pokusa, by pozostać w bezpiecznym miejscu, choćby w wielkim bloku, ale w odosobnieniu. Tymczasem człowiek nie może zrezygnować z miłości, z czekania na miłość. I zawsze czeka na kogoś, kto mu to umożliwi. Jezus wyszedł naprzeciw tej ludzkiej potrzebie kochania i bycia kochanym. Kiedyś ludzie stracili wspólny język u stóp wieży Babel. Do dziś tego języka szukają. Chodzi o język uniwersalny, o możliwość porozumienia się, zrozumienia mentalności innej niż nasza. Chodzi o język, który może sprawić, że niemożliwe przykazanie stanie się znów przykazaniem centralnym i jedynym.
Posłannictwem Jezusa i naszym jest odbabelizować świat. A wszystko, drodzy współbracia, zaczyna się i zależy od naszej najmniejszej wspólnoty. Każda moja myśl, każde moje słowo, każdy gest, czyn to albo budowanie wspólnoty i nadzieja na nadejście zjednoczenia i jednej owczarni, albo jej burzenie i grzebanie tej wielkiej nadziei. W tym sensie życie wspólne to najbliższa mi rzeczywistość, od której można powiedzieć wszystko inne zależy. Jakie są nasze wspólnoty, takie będzie też zjednoczenie, taka będzie jedność Kościoła. I dlatego pytam, jak łączy nas w jedno nasza konsekracja? Jak łączą przyrzeczenia czystości, ubóstwa, posłuszeństwa, wspólnoty dóbr, ducha służby i wytrwania? Zwłaszcza te trzy ostatnie, one właśnie ukierunkowane są na tworzenie wspólnoty. One szczególnie podkreślają naszą wspólnotowość, nasze zdanie się na siebie. Zauważmy, myśmy się zdali na siebie w zakresie dóbr, w zakresie służby i na drodze wytrwania we wspólnocie stowarzyszenia. Jak te przyrzeczenia nas łączą? Nasze prawo podkreśla, że jest to nie tylko umowa z Bogiem, to jest także umowa z człowiekiem. Myśmy się umówili, żeby być razem i dlatego powinniśmy czuwać, aby dotrzymać tej umowy. Bo zburzona jedność w naszych wspólnotach to zburzone zjednoczenie, to opóźnianie nadejścia jednej owczarni.
Składamy usty sercem, duszą swą. Pomóż kornie Cię błagamy, wiernie zdążać drogą.